Dobra, puśćmy sobie.
Ja nie pokazałem kurwa wam jak przepierdolić beef, tylko jak cię zostawiają wszyscy, bo jest im wstyd. Co do Alesena wierzę, połączymy Google. Zrobiłeś płytę roku, pora na życie bez bólu. To tyle z miłych rzeczy, czas pokazać kurwo miejsce. Młodym daliście lekcję, że do większych trzeba grzecznie. Yo. Maciek, skład to powinien cię najebać za to, że się wychyliłeś, rozpędziłeś stronę drzewa. A zjadł to was chłopak, którego obśmiał bary. Napierdalaj młody, zrobisz progres, to wydamy. Ponoć powstał jakiś diss, ale go wyjebaliście, zabronił wam Menago. Kurwa X D! Jeden diss i z was leje cała Polska. Od S T S po waszych fanów, każdy się poznał. Co wy myśleliście, ile kurwa mamy czekać? Macias zaczął szczekać, ale ja będę pożerać. Aktualnie jest pięćdziesiąt do jaja. Wystarczy, że powiecie, przepraszam i nara. Dostaję na was brudy, ale nie chcę ich używać, bo krucha jest psychika po narkotykach.
Okej. Wiesz, że połączymy Google, to po chuj oni ten? Kurwa. Krótkie. <laughs> Ja lubię takie bity. No. Ogólnie jest coś w takiej, w takiej nawice, bo to jest taki, bo to jest takie, takie oldschoolowe, nie? Takie ty, ty, ry, ty, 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 ry, ty, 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 ry, ty, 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 ry, ty. No, disy na takich bitach powinny być. Ja też tak uważam, nie? Że mniej takiej... Kurwa, ja też się za- zacząłem ostatnio zastanawiać, czy rap nie jest zbyt melodyjny, jakkolwiek to zabrzmi. Google i W W wydaje ten sam Majors? Warner? Szpaku jest w Warnerze? Bo z tego co kojarzę, to White Widow jest w Warnerze. To może... St- mo- okej. To może jeśli w taki sposób, to może dlatego Szpaku może coś wiedzieć, że mena- ale dla mnie to jest kurwa ciężki nonsens, że przychodzi menadżer, mówi, słuchaj, nie możesz wydawać muzyki, nie? Bo nie od tego jest menadżer. No. Nie to Google. Mało jest teraz czystego rapu, zawsze z czymś przekładany. Ja myślę, że w obecnych czasach ten rap już jest jakby tak różnorodny, że jakakolwiek... Yy... O, słuchaj, jakkolwiek to zabrzmi. Uważam, że Justyna Steczkowska mogłaby nagrać yy, kawałki, kurwa, w klimacie rapowym, nie?
I Edyta Górniak też. I lepiej by, wy, lepiej by wypadały niż większość tam raperów, raperek, bo kurwa mają lepszy głos. No.